Powiem Wam, że ten Isaac Newton miał rację.
Ale nie o nim dzisiaj. Cześć, Darek, Studio Dobrego Smaku, a to są triki kuchenne. W dzisiejszym odcinku zdradzę Wam sekret na idealne jajko sadzone.
Ale zanim ciekawostka. Tak jak widzieliście na początku wideo, upuściłem jajko. Więc tak upuszczone jajko nie roztrzaska nam się, jedynie skorupka pęknie w taki sposób, że będziemy mogli bezproblemowo ją usunąć. Nie wierzycie? Sprawdźcie. Sekretem idealnego jajka sadzonego jest nasz najmniejszy składnik. Odrobina wody i smażenie pod przykryciem. Podsmażone od spodu, idealnie płynne w środku.
Jeśli znałeś ten sposób, zostaw komentarz. Jeśli nie, zaobserwuj. Dzięki, cześć.